Nie mogę w takim razie nie zapytać o twój e, nowy teledysk, który będzie miał premierę dwudziestego maja ze Smolastym. Czym nas zaskoczysz?
No, sama siebie zaskoczyłam, ponieważ nie, nigdy nie zrobiłam e, do tej pory, co ciekawe, bo miałam na to szansę przez dwadzieścia lat, e, kontynuacji fabularnej teledysku, albo prequel, jak e, kto woli, a już zobaczycie to dwudziestego maja, e, do poprzedniego e, utworu i obrazka. No nie było to łatwe, ponieważ e, najpierw byłam przerażona, że przecież ja nie mam w ogóle tego kostiumu. Ale okazało się, że stylistka jakimś cudem kolekcjonuje ikoniczne mm, stroje i dzięki Bogu zachowała po dziesięciu miesiącach jeszcze ten strój, więc mogliśmy go odtworzyć jeden do jednego z Nim zajdzie słońce i zrobić wspaniałą kontynuację do piosenki Nie żałuję.
A czy scenariusz e, sama wymyślałaś z, ze Smolastym?
E, nie. Oddam to całkowicie, tak jak w przypadku do Nim zajdzie słońce, reżyserowi, który również właśnie robił Nim zajdzie słońce. E, Także robi to ekipa ta sama. Bardzo się cieszę, super nam się pracowało w poprzednim klipie i w tym również, mimo że był no, dwa razy dłuższy, bo dwa dni spędziliśmy na planie. E, więc tak, no fajnie, fajnie wymyślili.